To był bardzo ważny dzień dla nowych uczniów Szkoły Podstawowej w Dobiecinie. Mieli bowiem zostać pasowani oraz złożyć ślubowanie, przez co staliby się pełnoprawnymi uczniami. Szkolna uroczystość zaczęła się od poloneza. Dzieci dostojnym krokiem weszły do sali gimnastycznej, gdzie mogliśmy podziwiać część artystyczną. Szykowały się do tego od pewnego czasu.
Ja myślałam samolubnie, że tylko ja się denerwuję, a tu się okazało, że dzieci były tak spięte i tak przerażone, ale wiedzieliśmy, że musimy dać dzisiaj z siebie wszystko.
Być może dzieci faktycznie były stremowane, ale podczas występu nie było tego kompletnie widać, a było co podziwiać.
To ty jesteś? Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju?
Co było najtrudniejsze w dzisiejszym występie?
Taniec, śpiewanie, mówienie. No to no mówienie to nie było aż tak trudne.
A fajnie jest w szkole, czy nie?
Tak.
Nie lepiej było w zerówce, w przedszkolu?
Nie. Lepiej jest w pierwszej klasie. W zerówce były same nudy.
Najważniejszym momentem dzisiejszej uroczystości było oczywiście ślubowanie oraz pasowanie na ucznia.
Będę starał się być dobrym i uczciwym. Będę strzegł honoru i dobrego imienia szkoły. Będę szanował swoich nauczycieli i rodziców. Będę kochał swoją ojczyznę.
Dzieci dostały również legitymacje szkolne oraz prezenty między innymi od uczniów ze starszych klas. Trzeba przyznać, że uroczystość była bardzo imponująca.
Nigdy w naszej szkole jeszcze, przynajmniej kiedy ja uczę, nie tańczyliśmy żadnego ludowego tańca, ani nigdy nie było strojów. I to było takim moim marzeniem. Zobaczyłam kiedyś występ dzieci, no i pomyślałam, że byłoby to cudnie na Święto Niepodległości taką pokazać ich mały patriotyzm.
A skąd wzięliście stroje?
Stroje pożyczyliśmy od zespołu ludowego, który był dawniej w szkole podstawowej w Woźnikach. Tam szesnastu uczniów tańczy.
No i my postanowiliśmy spróbować. A czy nam się udało, no to dziś było widać.
Ślubowanie pierwszaków nie było jedynym punktem dzisiejszej uroczystości. Przy okazji bowiem wręczono wyróżnienia w szkolnym konkursie wiedzy o patronie szkoły, generale Januszu Głuchowskim.